Halo, halo, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, mam już gladiatora, ale teraz zrobimy sobie gladiatora maga. A więc potrzebujemy wielkiego, grubego człowieka, który będzie niebieskim szkieletem z rogami, który będzie miał włosy i brodę, a broda będzie taka czerwona. Dobrze, i dajemy od razu w intelekt. Wpiszę tylko Domenik881 Mag. Down. Zrobione. Jak widzicie, on znowu biegnie do miasta zostać gladiatorem, a ja wbijam się do dzieciaka i kupuję sobie takie coś. Bo tu wszędzie mam jedynki. To ja sobie kupię taki myk. Ok. I od razu lecę w atak, mam 6 życia i 75 magiki. I zacięła mi się gra. Dobrze, ja już do was wróciłem, więc zaczynajmy naszą przygodę z magiem. Jak widzicie, trochę zrąbałem położenie. Dobra, myślę, że tak będzie ok i ten pasek na górze nie będzie przeszkadzał. Dobrze, a więc zaczynajmy. Udało nam się go pokonać. Nie było żadnego problemu.
Teraz lecimy po kolejnego. Kolejny jest już nasz. Nie widzę z nim żadnego problemu też. Teraz kolejny. Co mogę powiedzieć? Też nie widzę z nim żadnego problemu. Teraz ten. Atak. No i mnie debil atakuje. A więc ja ci powiem tak. Weź, wypierdalaj. A ja po prostu będę starał się ciebie zabić. O ty kurwo. Przeciąłeś mnie na pół. No i po prostu przegrałem criticalem, a z tym już czuję, że będzie ciężko, bo łącznie 87 HP. I ja po prostu mogę się cofać tylko. On mnie goni, a jestem wolny. Spierdalaj. No i idealnie mi 12 zabrał, no nie wierzę. Jesteś takim fartem i aż się zlałem. Dobra, więc lecimy od początku i z tymi początkowymi ziomkami praktycznie nie ma problemu. Mam 114 magiki. I problem mamy. I mamy problem, bo jak on mi jebnie, to będzie krucho. Ja uciekam. Ale mogę jedno powiedzieć, kolego. Przejebałeś sobie. Właśnie tak chciałem powiedzieć tobie od samego początku. Z tobą też będzie ciężko, ponieważ już chcesz mnie atakować. A ja tu cię zaskoczę. I ja muszę uciec. A jeszcze co ci powiem teraz, że po prostu przegrałeś. Trochę za późno, bo już cię zdążyłem zabić, ale no, to nic. Z tobą czuję, że będzie problem, bo masz trochę magiki.
Jesteś szybki i masz czerwone oczy, jak się na mnie patrzysz. Jak mnie atakujesz. Chcesz mnie za wszelką cenę zaatakować. Ja się może grzecznie odsunę. Może grzecznie cię potraktuję prądem. Level up. Mam 10 intelektu, jestem mądry w chuj.
Mhm.
Pięknie już mnie atakuje. Ale jedno co ci powiem. Ha, ha, ha. Wyśmiałem cię tylko. A wiesz czemu? Bo już przegrałeś. No i mnie atakuje, frajer. Idź sobie stąd. Cipo. Ty cipo. Przegrałeś. Papa. Dobra, ziomek z gitarą. Na samym początku ci mówię, że już nie miałeś po co w ogóle wchodzić na ten ring. No po prostu przegrałeś. Tobie powiem, że masz farta. I to, że masz trochę magii, nie czyni cię lepszym. I to, że zaraz możesz mi porządnie przyłożyć. Ale to, że nie trafiłeś, to przegrałeś po prostu. Jesteś gównem. I mam level 5. I co tu jeszcze mogę? Potrzebuję 7000 siana. Ale mogę sobie kupić tylko to. Ale kupię sobie jeszcze tylko to. I teraz po prostu na czysty żywioł.
Albo jestem debilem, bo to kupiłem i mogę sobie kupić jeszcze tylko 5 armoru, 4 armory. Dobra, to 5 armoru. Jeżeli tak bardzo skopałem sprawę, jak mi się wydaje, 20. Kurwa 28, no kurwa nie wierzę. 40. Chuj. 20. Dobra, przegrałeś. Wydałem 350. Teraz będziemy nawalał z jakiegoś pistoletu. Dobra, z tobą chyba nie będzie kłopotów. Kurwa, jednak będą. Która ci się życie odrodzi, nie? Dobra, fuks. Fuks, fuks na farcie. I muszę teraz wyjść do miasta. Teraz przydałby się jakiś armorek. Dobra. Kupię sobie to. Jak kupiłem dwie te same rzeczy, to... Kurwa. Inventory. Nie stać mnie na to, no nie wierzę. Dobra, lecimy na arenę. Dobra, przegrał. Już po nim. Udało mi się go rozwalić. Nawet się nie zdążyła muzyka z areny, a mi już udało się go zniszczyć. Dobrze, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco, nie zapomnij o subskrypcji. A więc ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i na razie. Ale o tej łapce serio mówiłem. Nie zapomnij.